Hej, witajcie, z tej strony Kira, to jest kolejny odcinek, już drugi odcinek zapowiedzi tygodnia, zbliża się już drugi tydzień i znowu trzy sprawy takie na zbliżający się tydzień, jeżeli chodzi o kanał i ogólnie o mnie. Pierwsza sprawa, może zacznijmy od One Piece'a. Tak więc zacząłem oglądać One Piece'a jakiś czas temu, dosyć niedawno. Jestem około na 80 odcinku i właśnie postanowiłem nadrobić tą zaległość, że jeszcze go nie oglądałem i wciągnął mnie i dosyć szybko odcinki lecą, więc za jakiś czas myślę, że już będę na bieżąco. To więc jest jedna sprawa, że oglądam One Piece'a. Druga sprawa to jest taka, że zamierzam w tym tygodniu pewnie jakąś jeszcze recenzję zrobić. Tak ogólnie mi wpadło, że robiłem jakąś recenzję tam jakiś czas temu, więc zrobię kolejną, żeby też jakoś, żeby to było jakoś regularnie. Jeszcze nie wiem, z czego zrobię, tam już chyba patrzyłem w tytułach i może wiem, ale nie będę mówił, bo po co, to już będzie wiadomo, jak już wrzucę. Więc recenzja się pewnie też pojawi w tym tygodniu nadchodzącym. Więc to była druga sprawa. Trzecia sprawa to jest trochę takie pytanie bardziej do Was, opinia, co byście sądzili o tym, żebym zrobił na przykład coś takiego, żebym rysował mangi. Jakie po prostu rzeczy bym rysował, wy byście mogli mi na przykład pisać, że narysuję na przykład jakąś postać z jakiegoś tam anime, a ja postarałbym się narysować. Kiedyś tam trochę rysowałem mangę i trochę coś tam łapię, no mam <laughs> nadzieję, że nie wypadłem jakoś z wprawy za bardzo i będę mógł mniej więcej to jakoś ogarnąć i sprostać zadaniom, jakim napiszecie mi. A jak nawet nie napiszecie, to sam sobie coś tam znajdę i narysuję. Więc to byłaby taka seria po prostu fajnie do oglądania, bym nagrywał, jak rysuję, tam w tle może jakaś muzyka by była, co niekiedy może też byłoby takie, żebym po prostu też mówił i rysował, ale to już przy mniejszych rzeczach, bo tam ogólnie pewnie byłoby przyspieszony film, żeby właśnie odcinek nie trwał za długo. To też zależy od tego, co bym rysował. Tak więc możecie napisać, co sądzicie o tej trzeciej sprawie, czyli o rysowaniu mangi. No i to tyle. Nic mi nie przyszło raczej z takich informacji, żeby wam coś tu mówić. Te odcinki będą raczej takie krótkie, bo sprawy nie zajmują, takie 3-4 sprawy nie zajmują długo do gadania. No i tyle. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się w kolejnych filmach w tym tygodniu. Na razie.